Siemanko, witajcie moi drodzy, z tej strony jatygrzyb. Dzisiaj sprawdzam, jak dobrze znam miejscówki, w których się odbywały turnieje w C S G O. No i dobra, lecimy z tym. Teraz dobra, to są jakby miejscówki na żywo, ale z C S A jakoś. Albo i nie, no ale to wydaje mi się, że to będzie Antwerpia. Albo w Rumunii, co jest w Rumunii? Nie wiem, gdzie jest Kluż-Napoka? To jest chyba mapa Kluż-Napoki. L. <laughs> Ma flaga Rumunii chyba jest, ale no jest, będzie, będzie. Tylko pytanko teraz, gdzie tu jest taki stadion? Kluż, Kluż Arena. Para Kluż Stadion, no dobra, dam tutaj. No dobra, dwieście dziewięćdziesiąt pięć metrów tylko się pomyliłem, także jak myślę, że bardzo spoko. To mi się wydaje, że będzie Rio. Nie wiem, te drzewa jakieś, te ukształtowanie terenu. Tu może nawet będzie napisane, to <laughs> będzie śmiesznie w ogóle. No dam Rio po prostu, no bo co tutaj dać innego. Eee, także lecimy sobie do Brazylii. Eee, nie mam pojęcia, gdzie jest Rio jakby, nie? Rio de Janeiro. Można tutaj gdzieś Jezusa zobaczymy. <laughs> Nie mam pojęcia, dobra, ale Rio de Janeiro jest tutaj i to by było gdzieś w sumie przy brzegu, nie? Niby tak. Teraz tylko trzeba zobaczyć, gdzie jest tutaj stadion i arena. Dobra, dajemy, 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 dajemy. Po prostu daję tutaj. No, a dobra. Czyli jednak tutaj dziesięć kilometrów się pomyliłem, ale myślę, że to tak jakby nie jest zła, zła miejscowa. Dobra, to jest Polska. <laughs> Nie no. To może być... Gdzie tam jeszcze były turnieje? trzy na pięć. Beograd, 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 Beograd. Co to jest w ogóle za ten Beograd? Zagreb, Dynamo Zagrzeb, Chorwacja. Ale gdzie w Chorwacji? Co tam jest w Chorwacji? Czy w Chorwacji był jakiś turniej? Może dam tą Antwerpię, co? To chyba Belgia jest. Antwerp, Antwerp i teraz może jakaś dzielnica jest ten właśnie... Co tam było na tym znaku? Beograd. Dobra, czyli może gdzieś tutaj jest jakaś taka dzielnica, czy coś takiego. No ale nie widzę, nie widzę, nie słyszę. Więc damy po prostu... <laughs> Gdzie to może być? Mamy tutaj. A dobra, to było... A w Belgrad. Tylko tysiąc kilometrów pomyliłem się, więc damy radę, nie? A to? Mosa Masagę.
Mosa Spa Points the Buns. Co to za język w ogóle? Mosa Mosa. Chinatown. Dobra, to będzie Ameryka. <laughs> To będzie Ameryka, ale co? Nowy Jork. Nowy Jork, Nowy Jork, tak, tak. Nowy Jork dajemy, no po prostu dajemy Nowy Jork i Chinatown, nie? Bo nic, nic innego nie wymyślę. Tylko gdzie to jeszcze jest? <laughs> Trzeba to znaleźć, Boże kochany. To jest wielkie w ogóle, nie? Czy Manhattanie gdzieś tu? <laughs> No i... Uuu, Montrealu. Dobra, ale w każdym bądź razie dużo się nie pomyliłem. Montrealu, Montrealu bym na pewno nie pomyślał, że w Montrealu taka sprawa się tutaj dzieje. Ale dobra. Eee, ile? trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć punktów, ale mam nadzieję, że wam się przyjemnie oglądało. Dzięki za oglądanie. Mordeczki i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Narka!